Dzień doberek, dzień doberek, witam na kolejnym filmie. Dziś tak troszkę inaczej niż zwykle. Zobaczcie. Znajdujemy się nad rzeką Fox River w Wisconsin. Dziś oczywiście dalej nietypowo, bo muszę wam pokazać, zobaczcie. Wiaderko, zanęta, gruby kij jak, jak diabli i co? Koszyczek, kukurydza. Jestem dzisiaj akurat z moim tatą. Stwierdził, że bardzo chce sobie małego karpika złapać, co może być ciężko, bo to nad tą wodą to różnie bywa. A co jeszcze chciałbym powiedzieć? Za niedługo po emisji tego filmu a, jadę na wakacje do Polski i oczywiście też biorę ze sobą kamerę, bo będę chciał się wybrać na ryby w województwie wielkopolskim. Także jak ktoś jest z okolic Wolsztyna, czy tam a, z tamtych okolic, to tam będę na komercji łowił. Mam kartę wędkarską w Polsce. Kiedyś, kiedyś jeszcze stare, dawne czasy zrobiłem. Ale no wiadomo, na jeden dzień czy dwa to mi się nie opłaca. Także jeszcze raz, jak ktoś byłby chętny się wybrać ze mną na ryby, zaraz jeszcze powiem, gdzie dokładnie. A, będę łowił na... O shit, komar. Będę łowił... Kurde, ile komarów. A, już wam mówię, to jest Stawy Kulesza i coś, coś, coś jeszcze mogę powiedzieć. O... Tam są trzy łowiska. Trzy łowiska. Na którym będę łowił jeszcze nie wiem, ale, ale mówię. Tamte okolice. Także jeżeli ktoś byłby chętny, zostawcie jakąkolwiek wiadomość w komentarzu. Ja im bliżej, bliżej wyjazdu po prostu dam znać co, jak, kiedy. Najwyżej może jakoś się inaczej skontaktujemy lub wezmę numer telefonu, to się możemy dzwonić. Także jeszcze raz. Wielkopolska, okolice Wolsztyn, czy nawet trochę w kierunku Gorzowa Wielkopolskiego, to też jest niedaleko. Także z chęcią chciałbym spotkać się z jakimś z moich widzów, jeżeli macie blisko. Także jeszcze raz, zostawcie coś w komentarzu. No i co? Czekamy na pierwsze branie. Zostańcie. <laughs> No i zobaczcie. Poszedłem odłożyć wędkę, bo trochę sobie spinningowałem. Zobaczcie. Siedzi.
A. A. Dzikie karpie. Chyba to karp. Albo żółw. Zaraz zobaczymy. Oj, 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 oj. Tatuś daj podbieraka. Tatuś się nagrywa. I hop. Zobaczcie. Dziki. Dziki karp z rzeki Fox River. O, nawet sam się odpiął. Ładny. I już będzie do, do duchówki, tak?
No.
<laughs> Że widzicie, pierwszy mój karp w tym, w tym roku. Super. No i co? A chciałem zmienić miejsce, więc zostanę tutaj. Moja zanęta zaczęła działać. Zobaczcie. Dziki karpik. A tutaj karp jest uważany za chwasta. Także niektórzy Amerykanie jak go złowią, to nawet wyrzucają go do śmieci, bo strasznie niszczy tutaj a, ekosystem, wyżera ikrę innych ryb, takich jak na przykład a, sandacz, czy mały szczupaczek, a, basy. Także ten, kończę. Także widzimy się dalej. <laughs> Zobaczcie, zdążyłem tylko zarzucić pięć minut. Ten będzie większy. Dlatego plecionka do trzydziestu kilo, węda jak, jak drut. O ja, ten, ten jest większy, już go widzę. O skurczybyk. Podbierak. Chodź, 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 chodź. O ja, o skurczybyk. Ach. Zobaczcie. Ten jest jeszcze skurczybyk większy. Uh. Dobra. Także zobaczcie, ten jest jeszcze większy.
O skurwysyn, jaki duży chuj.
Widzicie? No ale co, którego, którego do piekarnika? Mniejszego, nie? No ale to jednego trzeba wypuścić. Nas jest przed siódmą, jest taki gorąc. Ja biały jak skurczybyk, więc korzystam ze słońca. I co? Szykuję wędkę i kolejnego trzeba złowić. Także jak widzicie, zaczęły brać. Moja zanęta zaczęła działać. A więc poczytałem trochę na temat tego zbiornika, co, co wam mówiłem wcześniej. Są tam trzy stawy. Jeden jest rodzinny, drugi jest taki bardziej zaawansowany dla e, profesjonalistów, jak to tam pisze w opisie. A trzeci staw, są w nim szczupaki, sandacze, sumy, bo jest przepływowy. Także e, rozmawiałem z Janem i Jan powiedział, że funduje krótką koszulkę czarną z jego logo sklepowym oraz bluzę z kapturem rozpinaną, także kolejna lekka zachęta, żeby się spotkać, pogadać, wymienić się a, doświadczeniami, czy jakieś a, pomysły jeden drugiemu może przekazać. Także jeszcze raz, Stawy Kulesza to jest, tak jak mówiłem, Wolsztyn i okolice. Tutaj, także jak ktoś z Wielkopolski, to naprawdę zapraszam. Jakby co, zostawcie jakiś e-mail w komentarzu, cokolwiek, na pewno, na pewno odpiszę, bo chciałbym się spotkać przynajmniej z jednym z moich widzów, którzy są w Polsce, bo wiem, że część osób ogląda Adam's Fishing T V. Pozdrawiam Cię, Adam, serdecznie. Jakoś nie możemy się złapać na to, żeby wspólnie wypłynąć na rybki, ale jeszcze jest czas, bo ja się pomału szykuję do wyjazdu, bo zostało mi się jeszcze trzy tygodnie. dziewiętnastego lipca, dzisiaj mamy czwarty zresztą, Independence Day, czyli Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych. I akurat tatusiek, a chodź jedziemy, chodź jedziemy, chodź jedziemy. Zamiast się wyspać, to kurde człowiek o czwartej rano wstawał. No coś mi zaczyna wędko przeginać delikatnie. Myślę, że to jakiś zaczep. E, tak, to jest prąd, bo troszkę woda jest wysoka. A w tym miejscu, co akurat jestem, to jest taki zakręt. I tutaj, od tego miejsca, co są te krzaki, tak jak palcem pokazuję, jest taka wyżłobiona dziura. osiem dziewięć stóp wody jest, czyli jakieś dwa metry. Dlatego one są Y, tutaj się znajdują. Tam dalej za tymi krzaczkami już jak taka, może będzie widać, może nie, bo pod słońce nagrywam, taka wierzba jest. I tam już się wypłyca, tam już jest półtora metra, metr. Tak samo tam przy tych trzcinach. Kiedyś Krzysiek, którego widzieliście niejednokrotnie, mi powiedział o tym miejscu. Przyjechaliśmy, spróbowaliśmy. Dwa, trzy lata temu Krzysiek złowił tam o, szczupaka w grudniu. trzydzieści sześć cali mierzył, czyli oko-, jakieś osiemdziesiąt centymetrów duży był. Także jeszcze raz, kto chętny, pisać w komentarzach jakiś e-mail czy cokolwiek, na pewno się skontaktuje. I zostańcie z nami, bo łowimy jeszcze dalej. I gadka szmatka. Kazałem przerzucić trochę bliżej. I coś tu się złowiło. Idę po podbierak. A już myślałem, że będzie dzień bez ryby. O, jest. Ładny. Podebrać ci go, czy sam? Dobra, ja, ja ci go podbiorę. Tylko najpierw musisz go doholować. Już jest tu bliziutko. Gdzieś tu jest. O, zobaczcie, jest. Jeszcze za wcześnie. Dobra. O, skurczybyk. Powiem wam, że ten jest jeszcze większy. Uch. Dobra. Uch. Tak wygląda karpionka. Zobaczcie, dla porównania.
Dwie stopy.
Ja mam rozmiar czterdzieści pięć, czyli dwunastka. No dwie, dwie stopy.
Ale łyknął.
Łyknął.
Uh.
A,
Idę kombinerki wziąć.
także uh, szczęśliwy <laughs> łowca. No nic, no on wraca i tak do wody, bo jest za duży. Także widzicie, ryby biorą. I co? No zdążyłem tylko skończyć nagrywać i podleciałem do wędki. Jest kolejny. Ach. Ach. Będzie dobry? Nie, duży.
Ja tam tego wrzucę, tego zostaw.
Dwa chcesz wziąć?
Tak. Ten może być.
No to jak może być, to może być. Że zobaczcie, kolejna sztuka. Kombinerki przyniosłeś?
Zaczęły brać jak pokręcone, także super, zabawa jest. Że widzicie,
Wraca do wody.
wraca do wody, zdobycz. Bultnął jak kamień. Że widzicie, już myślałem, że tatuś nic nie złowi, a tu proszę bardzo. Super, nic. Idę odplątać z tego ciulowego podbieraka koszyczek, haczyk.
Super dzień.
Zresztą pokażę wam za chwilę, jak łowię. No i coś znowu się tu woluje z dużą ilością trawy. Siedzi co?
A jak nie?
Siedzi, dobra. Się przynajmniej nie rzuca w tej trawie. Wędka wygięta. O, zobaczcie, piłka do amerykańskiego futbolu tam płynie. Tylko gdzie on, gdzie on będzie, gdzie on będzie, gdzie on będzie? Bo ja go tu nie widzę. Trawy od...
Trawy przy, przywaliłem tyle.
No i niestety <laughs> branie okazało się trawą. <laughs> Ale i tak bywa, bo łódka przepłynęła. Tu się gdzieś zaczepiło. Także widzicie, i czasami takie brania też potrafią być mylne. Ale to jest wędkarstwo. Nic no. Ja za chwilę wam pokażę, jakie, jak łowię. No i dobra, wróciłem i teraz wam pokażę. Zwykła, prosta metoda. Zobaczcie. Sprężynka, płaski ciężarek czterdziestka. To wszystko zakończone ołowiem i takiej wielkości haczyk, który nabijam cały kukurydzą. Tam wiadomo, idzie nasza mikstura. Dzisiaj mamy akurat e, smak ananas z aromatem śmietankowym, także zakładamy kukurydzę, coś do koszyka, no i widzimy się z karpiem. No i dobra, zwinęliśmy się, ryba przestała współpracować, a zresztą czas i pora wracać do domciu, także jak widzieliście, trochę żeśmy sobie połowili, a dwie rybki żeśmy sobie zostawili. Co jeszcze mogę powiedzieć? Fajnie było. Trzeba wracać do domu, zjeść śniadanko, obejrzeć jakiś film.
No i co? Nie żegnam się z wami, bo jeszcze muszę jechać do Jana. Tak jak wam wcześniej mówiłem, będzie krótka koszulka czarna z jego logiem, jak i również bluza Z, rozpinana z kapturem, tylko jeszcze nie wiem co i jak. Że jak odbiorę ją, pokażę wam i wtedy zakończymy film. Także do zobaczenia za niedługo. No i jestem z powrotem, tak jak mówiłem. Odwiedzę Jana, pogadam, pogadam. No i zobaczcie, co udało mi się wyrwać od niego. Ale tak jak mówię, to dla e, osób, które są w Polsce i które będą chciały ze mną się wybrać na ryby, bo również tam też film nagram. Tak jak mówiłem, staw komercyjny, link czy cokolwiek e, zamieszczę pod filmem. Także zobaczcie. Taka bluza z logiem, rozpinana, to jest długi rękaw, zobaczcie. I krótka koszulka, również z jego logiem. Tu jest na plecach też takie logo. Z przodu tej bluzy też jest logo. Także kto chętny pisać, zostawić jakieś e, namiary na siebie, na pewno się odezwę, bo chciałbym z jakimś widzem mojego kanału wybrać się na ryby. Także myślę, że warto. Piszcie, kto by chciał się wybrać. Data prawdopodobnie będzie, już wam mówię, to będzie w tygodniu. Chciałbym się wybrać e, pod koniec lipca bądź tak, koniec lipca bądź bardzo, bardzo krótki początek e, sierpnia. Także jeszcze raz, kto chętny zostawić wiadomość, cokolwiek, jakiś namiar na siebie, na pewno się odezwę. Także jak widzieliście, połowiłem sobie z tatą, coś, coś mam. Także czekam na wiadomości. Jeszcze raz, to jest tylko i wyłącznie dla widzów z Polski. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia, do następnego razu. Hej!